Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, jestem MatroM, jest to kolejny odcinek Kariera Bramkarzem Neuerem na moim kanale. Dziś oczywiście zagrałem sobie kolejne trzy spotkania. Rozpoczniemy od spotkania w Bundeslidze z FC Köln, także no naprawdę dosyć ciekawy przeciwnik, może trochę wymagający. Tutaj mam jeszcze wiadomości, przełożone jakieś spotkanie, także mamy dzień meczowy. Tego spotkania gramy przed własną publicznością, także przed własnymi kibicami na Veltins Arena. Musimy udowodnić, że jesteśmy lepsi, no i w końcu przerwać tą pasę remisów i porażek, no i w końcu oczywiście wygrać te spotkanie. Pierwsza sytuacja, mam tutaj akcję lewą stroną, wycofanie na szesnastkę, strzał za szesnastki, no ale ten strzał oczywiście ląduje w trybunach. Dośrodkowanie z prawej części boiska, z rzutu rożnego, ładnie wychodzę, no i piąstkuję tą piłkę. Kolejna sytuacja, mamy tutaj akcję prawą stronę, zobaczcie, po raz kolejny wycofanie tutaj na szesnastkę, tutaj dobry blok mojego obrońcy, no i ta piłka wychodzi na rzut rożny. Kolejna sytuacja, znowu bardzo groźne uderzenie, no i tym razem Neuer musiał się popisać niesamowitym refleksem, no ale na szczęście to obronił. Kolejna sytuacja, rzut rożny z prawej części boiska, znowu po raz kolejny dośrodkowanie na piątym metr, ładnie wychodzę, no i piąstkuję tą piłkę. Po raz kolejny akcja prawą stroną, dośrodkowanie w pole karne, tutaj małe zamieszanie w polu karnym, na ten strzał taki niemrawy, także nie było problemów tutaj ze złapaniem tej piłki. Akcja prawą stroną, minuta 69, dośrodkowanie wprost na głowę napastnika, tutaj nie miałem nic do powiedzenia, po prostu no tego się po prostu nie dało obronić, byłem jeszcze trochę spóźniony. Tym razem akcja lewą stroną, zobaczcie, bardzo ładny dribbling, wychodzę, skracam kąt, no i ładnie oczywiście zażegnam niebezpieczeństwu. Kolejna sytuacja, zobaczcie, tu już oddana piłka przez graczy FC Köln, no także już spokojnie oczywiście złapana, trochę podtrzymana. Kolejna sytuacja, zobaczcie, za mocne podanie, ładnie wychodzę, to jeszcze chyba byłem bodajże sfaulowany, nie wiem, nic nie było odgwizdane, co trochę dziwnie, co trochę mnie dziwi. Kolejna sytuacja, po raz kolejny dośrodkowanie, zobaczcie, tutaj niepewna interwencja, no ale najważniejsze, że skuteczna, no i wygrywające spotkanie 2-1, także w końcu są 3 punkty na naszym koncie. No niestety ja puściłem jedną bramkę, no ale pomimo to ocena meczowa na poziomie 9,3, także bardzo dobra ocena meczowa. Tutaj mam jeszcze wiadomość, zobaczcie, Neuer chwalony przez menadżera za wyniki, także bardzo mnie to cieszy, że menadżer się cieszy z moich występów, także mamy kolejne spotkanie, tym razem gramy z Hamburgerem, także też dosyć ciekawa drużyna, na pewno nie z tych słabszych, no ale na pewno coś sobą reprezentująca. Kolejna, pierwsza sytuacja, mamy tutaj akcję prawą stroną, dośrodkowanie w pole karne, no ale nie przez nikogo przecięte, ładnie tutaj wpada w koszyczek Neuera. Tutaj zobaczcie, rzut wolny, no ale ten strzał oczywiście niecelny, także tutaj nie było co interweniować. Tym razem akcja lewą stroną, dośrodkowanie w pole karne na piąty metr, ładnie wychodzę, no i piąskuję tą piłkę. Kolejna sytuacja, po raz kolejny akcja lewą stroną, zobaczcie, przyjęcie, bardzo groźne uderzenie, no ale fantastyczna interwencja Manuela Neuera, znowu niesamowity refleks tego bramkarza. Kolejna sytuacja, zobaczcie, tutaj kompletnie niepilnowany zawodnik w polu karnym, no ale spokojnie, na szczęście uderzył w środek. Kolejna sytuacja, zobaczcie, po raz kolejny sytuacja sam na sam, ładnie wychodzę, skracam kąt, no i przeciwnik nie wiedział już, co zrobić. Kolejna sytuacja, dośrodkowanie z lewej części boiska, zobaczcie, tutaj dobra interwencja, taka przebita ta piłka, żeby oczywiście nikt jej nie dobił. Kolejna sytuacja, zobaczcie, strzał z głowy, no ale prosto w moje ręce, także tutaj bez problemów oczywiście to obroniłem. Także ocena meczowa spotkania to 8,5, Nie puściłem żadnej bramki, no też mój zespół nie strzelił żadnej, także no mamy taki czysty remisik, także przechodzimy do trzeciego spotkania. W tym odcinku oczywiście gramy z Bayernem Leverkusen, czyli zespół, który naprawdę dobrze się pokazał w Lidze Mistrzów, no mało co nie wyeliminował Atletico, raczej zasługiwał na wyeliminowanie Atletico moim zdaniem, no ale to już mniejsza z tym. Przechodzimy oczywiście do, to jest oczywiście puchar, tutaj pierwsza sytuacja bardzo groźna już od razu, zobaczcie, źle wybita piłka przeze mnie, no i potem, no ale na szczęście to uratowałem. Dośrodkowanie z rzutu rożnego z lewej części boiska, prosto w moje ręce, także tutaj nie było problemu z złapaniem tej piłki. Kolejna sytuacja, zobaczcie, tutaj po rykoszecie ta piłka leci prosto we mnie, tutaj Neuer nie łapał, nie ryzykował, wybił to na rzut rożny. Kolejna sytuacja, zobaczcie, po raz kolejny bardzo groźne uderzenie w okienko, chyba bodajże to leciało, no ale znowu dobra interwencja Manuela Neuera, no ale ta dobitka, no zobaczcie, no nie wiem dlaczego był tak zblokowany, nie mogłem nic zrobić po prostu przy tym strzale. Tutaj dośrodkowanie ładnie wychodzę, no i piąstkuję tą piłkę. Kolejna sytuacja, zobaczcie, tak bliska, przecież w ogóle niepilnowany napastnik na 11 metrze, no to czego tutaj się oczekiwać, no to naprawdę naprawdę byłby cud, gdybym ja to obronił. Kolejna sytuacja, mamy tu jeszcze dwa rzuty rożne, zobaczcie, ładnie wychodzę, piąstkuję te piłki, no ale co z tego, jeżeli przegrywałem w tym spotkaniu 2-0, no i najprawdopodobniej odpadamy z pucharu, no ocena meczowa też bardzo słaba, dwie bramki puszczone, 6,9, no ale co tu się dziwić oczywiście. Tutaj mamy tabelę Bundesligi, zobaczcie, Schalke tym razem zajmuje 11 miejsce, także trochę poszło do góry. Bayern no ma 30 punktów, my mamy bodajże 19, także no jest przepaść, no po prostu 10 punktów na tym etapie to jest przepaść. Tutaj mamy oczywiście Puchar Niemiec, no i niestety tutaj odpadamy już w 1/8, no i następny mecz gralibyśmy z Borussią, gdybyśmy przeszli dalej, no ale nie, no bo nie, no bo obrona po prostu zawaliła to spotkanie. Ja przy tych dwóch bramkach nie miałem nic do powiedzenia, także tutaj mamy podstawowe cele, także w tym odcinku to powoli było to na tyle. Jeżeli odcinek się podobał, nie zapomnijcie łapki w górę, jeżeli chcesz być na bieżąco, subskrybuj kanał, oczywiście nie zapomnij o wpadnięciu na Face'a, także trzymajcie się, na razie, do następnego odcinka.
Forgiven my mistake. I know my kingdom waits, and they forgive.